Witajcie w dzisiejszym odcinku. Zabieram Was do jednego z najbardziej podzielonych i napiętych miast na świecie, do Hebronu. To tutaj ulice są oddzielone barierami, a codzienność mieszkańców zależy od tego, po której stronie muru się znajdują. Zobaczycie miejsce, gdzie meczet i synagoga mieszczą się w jednym budynku, ale dzieli je znacznie więcej niż tylko ściana.
Siemanko, pozdrawiam serdecznie e, z miasta Hebron. Przyjechałem właśnie do swojego hotelu i dzisiaj niestety prawie wszystko jeszcze zamknięte, ale później mają już otwierać, także później będzie już lepiej. Mamy sobie taki hotel w miarę spoko. Hello, salam alaikum. No, takiego pokoju to się nie spodziewałem. Elegancki. Zobacz, jaki widok. No, żaden. Tak sobie rozkminiłem przed chwilą, że przecież ja tu pójdę na tą drugą stronę, tą izraelską bardziej, czy to bardziej tą bardziej okupowaną. Ej, w ogóle wam powiem, jak jechaliśmy tutaj, w ogóle bardzo szybko dojechaliśmy. Na internecie pokazywało, że dojechał z godzinę, dojechaliśmy dwadzieścia minut. E, ale nigdzie nas nie zatrzymali po drodze, ale była na przykład jedna kontrola. Dwa są gościowie na skrzyżowaniu, dwa samochody policyjne zajechały całkowicie tak, wiecie, na jeden pas przed machem. Czterech gości z karabinami i go tam wypytywało coś. Korek jak nie wiem. E, tutaj też gdzieś były dwie jeszcze takie blokady policyjne, ale też nas nigdzie nie zatrzymali. Ale już widziałem, że na drodze powrotnej muszę wziąć sobie więcej czasu, bo na wjeździe tutaj do miasta była taka w ogóle czerwona tablica wielka napisana, że tutaj wjeżdżam na teren Palestyny i żeby Żydzi nie wjeżdżali po prostu, że jest zakaz wjazdu dla, zakaz wjazdu dla nich. No i kawałek dalej stała właśnie blokada policyjna dla ludzi, którzy wyjeżdżają właśnie stąd, tutaj. Stam, stąd, czyli z miasta, na drugą stronę tak jakby. Normalnie gościu z wymierzonym karabinem stał tak cały czas na samochody, a drugi sprawdzał. Taki klimat tutaj jest. No i stwierdziłem, że może pójdę właśnie na tą drugą stronę, że tam się może coś będzie szybciej działo.
Dobra, przyjechałem sobie jednak takim e, busikiem tutaj za trójkę i zaraz będę w Starym Mieście. No i tak, sprawa wygląda <laughs> następująco, że dopiero później mają tu coś otworzyć. No widzicie, burdel jak w Indiach. No ale to może też dlatego właśnie, że mają pozamykane, wszystko nie posprzątali. Albo, albo po drugie jest po prostu burdel. Nie będę nikomu usprawiedliwiał. Burdel to burdel. Idę się przejść na Stare Miasto. Mam nadzieję, że tam chociaż coś będzie otwarte. Dzisiaj dużo ludzi w domu siedzi z rodziną po prostu. Żeby wam powiedzieć trochę, gdzie jestem. Jestem Hebron. Hebron znaczy przyjaźń. Miało to być miasto przyjaźni, jest miastem nienawiści. Dlaczego? Powiem wam, jak dalej będę tam e, przy właśnie meczecie, który jest podzielony na dwie części. No dobra, wszystko wam tam opowiem po prostu, jak to wygląda. Ale no, historia tego miejsca jest bardzo burzliwa. Właśnie pan tu zaczepił, żebym jakąś pamiątkę kupił. No nie przelewa się tutaj, to nie ma co się dziwić. Ale za niedługo będę właśnie w strefie H dwa. Tu jestem w H jeden. W dziewięćdziesiątym siódmym roku właśnie e, przedstawiciele rządu i palestyńskiego, i izraelskiego spotkali się po to, żeby ustalić to, jak doprowadzić do, tak jak powiedzą, pokoju tutaj. E, także podzielili Hebron na dwie części, na H jeden i H dwa. Zobaczcie. To już widzę, że to już, no, to już jest druga strona, gdzie wisi flaga Izraela, czyli H dwa. W H jeden mieszka ponad dwieście tysięcy ludzi właśnie, Palestyńczyków. No. A w, w H jeden, nie wiem, około tysiąca. Właśnie żołnierz już wyszedł, już patrzył na mnie. Także idę dalej. O, tu jest mapa. Dobra, teraz właśnie przyszedł do mnie jakiś pan i powiedział mi, że to jest bardzo sławna ulica, którą będę szedł. Normalnie, no to wiadomo, wszystko pootwierane. Że może przyjdę jeszcze tutaj później wieczorem, bo wieczorem już niby ma być. Teraz też nie wiem, czy też nie jest ze względu na to, że jest po prostu mało turystów. Właśnie teraz ten pan, którego kupiłem tą bransoletkę, powiedział mi, że jest po prostu masakra, że tak się ludzie boją przyjeżdżać. A w tym miejscu też czytałem, że to specjalnie jest taka siatka ze względu na to, że tam z drugiej strony specjalnie zrzucają tutaj śmieci. Bo tam już jest ta druga strona izraelska.
No i tam około, nie wiem, było napisane, że osiemset osób mniej więcej mieszka. Chroni, chronieni są przez armię izraelską. O, zobaczę, co tutaj jest. Nic. No i tak tu żyją. W ogóle te, ten meczet, do którego idę, to jest w połowie podzielone. W połowie jest meczetem, w drugiej połowie jest yy, synagogą. Dokładnie tak. Rękodzieło też. Tutaj właśnie ten rejon yy, słynie właśnie ze szklanych wyboru, wyrobów. Wejście do meczetu wygląda tak. Stoi tu ochrona i wojsko. Nie wiem, czy wojsko, czy ochrona, nie wiem. Idę zobaczyć do środka. Przez to, że kupiłem to, już miałem lekkie kłopoty na wejściu, bo to izraelska armia kontroluje to. I się pytali, czy nie mam czegoś związane z Palestyną. To ja mówię, panie, ja to kupiłem na rynku przed chwilą, mogę zostawić, no jak trzeba, jak mam mieć problem. Ciekawe, czy mnie wpuszczą, w ogóle mam krótki rękawek i tatuaż, ale chyba tak.
Meczet Ibrahima, znany również jako grobowiec patriarchów. Według tradycji spoczywają tu Abraham, Izaak, Jakub oraz Sara, Rebeka i Lea, postacie czczone zarówno przez muzułmanów, jak i Żydów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku izraelski osadnik zastrzelił tam dwadzieścia dziewięć modlących się Palestyńczyków, co wstrząsnęło całym regionem. Po tej tragedii meczet został podzielony. Jedna część została przekształcona w synagogę, druga pozostała meczetem, a całość objęto ścisłą kontrolą wojskową.
Teraz pójdę na drugą stronę, zobaczyć synagogę. Możecie zobaczyć wszędzie po drugiej stronie flagi wiszą. Na początku nie chcieli mnie wpuścić. O, wojsko idzie, muszę schować. Kurde, to tyle wojska jest, że ciężko nagrywać, żeby ich nie objąć. Normalnie całe te, całe grupy. No i tak wygląda też ta żydowska część. Wszędzie flagi, ale nawet po tamtej stronie też wisiały flagi Izraela. Tak wygląda wejście do synagogi tutaj.
Zastanawiam się, jak procentowo jest to podzielone. Bo no tam no, małe, mało miejsca było w tym meczecie. Byłem w wielu różnych meczetach i no dużo, dużo większe były. Także jestem zaskoczony. Tutaj policja znowu zapytała mnie parę razy, czy na pewno nie jestem muzułmaninem. Ja mówię, no nie no, chyba mam tatuaże wszędzie. Tatuaże to haram. Raczej nie mógłbym być, chociaż mam kolegów, którzy są, a mają. Dziwny klimat jest w tym mieście, serio. Ortodoksyjni Żydzi. Pomyślcie sobie, taka sytuacja. Nie, że w czterdziestym siódmym zjeżdżają tutaj, biorą sobie jakąś tam część kraju, robią sobie swój. Później wypychają ich jedną strefa Gazy, drugie tutaj zachodni brzeg, otaczają ich murem. To jeszcze dodatkowo tam, gdzie otoczą murem, to i tak jeszcze robią też swoje osady, no bo wiadomo, dziwne to jest naprawdę. Idę tutaj gdzieś sobie teraz pójść, jak już jestem po tej stronie, która jest bardzo chroniona przez wojsko. W środku, tak, zabronili mi nagrywać, nie mogłem nagrywać. Pytali mnie jeszcze, każdego, kogo spotkałem, żołnierza, to pytali jeszcze parę razy, czy na pewno nie jestem muzułmaninem. No ale właśnie to jest to, dlatego chodzę tutaj tak ubrany, żeby było widać tatuaże moje. Po pierwsze, żeby oni nie myśleli, że jestem muzułmaninem, bo mam tatuaże, a po drugiej stronie, żeby muzułmanie wiedzieli, że jestem turystą, a nie na przykład stąd.
W strefie H dwa w Hebronie Palestyńczycy codziennie spotykają się z ograniczeniami w poruszaniu się, kontrolami wojskowymi i przeszukiwaniami. Wiele ulic zostało zamkniętych wyłącznie dla ruchu izraelskiego, przez co Palestyńczycy muszą nadkładać drogi, by dostać się do domów czy sklepów. Dochodzi tam do częstych zatrzymań, przeszukiwań bez nakazów i agresywnych interwencji wojska. Dzieci idące do szkoły często muszą przechodzić przez punkty kontrolne, gdzie bywają zatrzymywane lub zastraszane. Organizacje międzynarodowe wielokrotnie alarmowały, że sytuacja ta prowadzi do systematycznego nękania i psychicznej presji wobec palestyńskich mieszkańców.
No i jestem w tej strefie H dwa, no i tutaj, mimo tego, że myślałem, że jak przejdę właśnie na żydowską część, to będzie otwarte coś, też wszystko pozamykane. Naprawdę widać, co ta wojna robi tutaj z tymi terenami, z tym państwem.
Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest na takiej ulicy, bo nie mam internetu, nawet nie mam jak tego sprawdzić. Eee, gdzie właśnie po prostu kazali trzystu osobom zamknąć swoje biznesy. Właśnie tutaj Palestyńczycy prowadzili biznesy i kazali po prostu zamknąć, że ulica zrobiła się całkowicie pusta. Ale chyba dokładnie jestem w tym miejscu. Były tam jakieś protesty i tak dalej, no ale to wiadomo, nic to nie dało. I to na pewno jest ta ulica, bo pamiętam właśnie to coś. Widziałem zdjęcia na internecie.
Żeby zrozumieć, dlaczego ten region wygląda dziś właśnie tak, warto cofnąć się na chwilę do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. To wtedy doszło do jednego z najważniejszych wydarzeń w historii Bliskiego Wschodu – wojny sześciodniowej. Izrael zaatakował Egipt, obawiając się nadchodzącej ofensywy ze strony państw arabskich. W ciągu zaledwie sześciu dni zajął między innymi strefę Gazy, zachodni brzeg z Jerozolimą Wschodnią, a także wzgórza Golan i półwysep Synaj. Zwycięstwo to całkowicie zmieniło układ sił w regionie i do dziś jego skutki są widoczne w takich miejscach jak Hebron.
Wojsko jest po prostu wszędzie tutaj. Totalnie wszędzie. Tutaj nawet e, mają swoją typową bazę, która służy do tego, że oni tu przyjeżdżają i po prostu są od tego, żeby chronić tych ludzi, którzy tutaj się osiedlili. A ludzi, którzy tutaj mieszkali, czyli Palestyńczyków, wywalili. Normalnie czuję się, jakbym był w jakimś opuszczonym mieście. Nie ma tutaj kompletnie żywej duszy, oprócz wojska. No jest na Hebron Valley Street. No to chyba dokładnie ta. Tutaj cmentarz przede mną. No i budynki, w których osiedlili się właśnie Żydzi. To jest naprawdę dziwne. Jesteście w tak dużym mieście, znaczy ja jestem, i tu nie ma nikogo. Jak wiecie, podróżuję cały czas. Byłem w wielu różnych miejscach. Ale w takim, gdzie panuje taki klimat jak tutaj, to ja właśnie nie byłem nigdy. Serio. No, chyba na pewno nie. Patrzcie, jakie to wszystko jest stare. Z tysiąc czterysta dwudziestego siódmego roku.
Nie, wiem, gdzie się tak jeszcze czułem. Jak byłem w Erytrei. W tym mieście na wybrzeżu. Nie pamiętam teraz, jak się to nazywa. Ale tam się czułem bardzo podobnie, że było też opuszczone miasto po prostu. Spacerowałem sobie po nim i żywej duszy nie widziałem. Zasieki porobione. Beczki z cementem. Tutaj przejście, tylko nie wiem gdzie. No tam chyba było wejście typowo na tą, na tą dzielnicę ich, bo trzeba było przejść jeszcze kolejne bramki. Ale ja nie chcę się tam, znaczy dzielnica, no tam teren okupowany. Ale nie chcę tam iść ze względu na to, że nie wiem później, jak stamtąd wrócę. Wiecie, tutaj jestem chyba na tym takim terenie, nie wiem, to się mówi buforowym chyba, bo tak się to mówi dokładnie. Bo widzę, że tutaj przede mną też są kolejne bramki. Kurde, z jednej strony jestem ciekawy, co tam jest. A z drugiej strony nie wiem, czy mi później z powrotem wpuszczą, mogę mieć problem. Znaczy wpuścić pewnie wpuszczą, ale... Ha. Nie wiem, czy chcę tam iść. Moja ciekawość wzięła górę, także poszedłem się zapytać żołnierza, czy mogę tam iść. Ale powiedział, że nie. Że to już nie jest Palestyna, już tam nie mogę iść, żebym wracał z powrotem. No i wracam z powrotem. Ale to jest wszystko dziwne i chore, co tu się dzieje po prostu. No, chyba skończy się tak, że wrócę na razie jeszcze do siebie na chwilę. Chyba że znajdę coś ciekawego. O, to jest Visitor Center. Może pójdę zobaczyć tam, co tu jeszcze w okolicy można fajnego zobaczyć. Bez internetu naprawdę to jest ciężka sprawa. Hello? Hello? Is open Visitor Center?
Close.
Ah, close. A tomorrow open or no?
Uh, tomorrow.
Tomorrow Sunday.
Uh, Tuesday.
Okay, okay. Thank you. No i niestety nie odwiedzę Visitor Center. Zamknięte. Naprawdę niesamowicie współczuję tym ludziom, e, którzy tutaj mieszkają. Palestyńczykom ogólnie. No bo to jest masakra, po prostu masakra. Jeśli na to wszystko tutaj patrzy jeszcze od środka.
Znowu jestem tutaj. Tu w ogóle gdzieś jest takie miejsce, gdzie oni specjalnie rzucali te śmieci. Nie wiem, gdzie to jest. Hello, sir. Każdego, kogo spotkam, zagaduję, oczywiście daje mi rękę, tak żeby nie puścić, tylko żebym zagadał z nimi. Każdy coś próbuje sprzedać, no bo no, no nie dziwię się im. Ani jednego turysty nie widziałem, odkąd wjechałem. Ciekawe, jak było wcześniej. Jestem naprawdę ciekawy. Patrzcie, jak tutaj jest. Tutaj jestem po stronie, wiadomo, Palestyny, a tu od razu kawałek dalej jest coś wybudowane i już zasieki, kamery i flaga. Najgorsze jest to, że jadłem o ósmej rano i to tylko jedną bułeczkę z falafelem. Jest piętnasta i wszystko ma być do szóstej niby zamknięte. Przed chwilą jakiś dzieciak do mnie podszedł, mówił, że on kasował film, że lepiej, żebym nie nagrywał. No później oczywiście chciał pieniądze jeszcze. Ale jest to syf taki, że to jest szok po prostu. Naprawdę. I to nawet wygląda, że to jest długo zamknięte. Jej, ale tragedia to jest. Skąd ci ludzie mają mieć na jedzenie i wszystko. Nie wiem, dlaczego tak to działa, ale największy syf na świecie, wykluczając Indię, to widziałem właśnie w krajach arabskich. Serio. Poczytałem teraz jeszcze takiego vloga. E, no i naprawdę wszystko to, co tam jest napisane, to ja dzisiaj tego doświadczyłem. Przede wszystkim to, że jest okropny bajzel wszędzie. I to oni tam piszą w tym vlogu, że to przewodnik mi powiedział, że dlatego, że było jakieś święto i dlatego jest nieposprzątane. Gówno prawda. Syf jest taki, że po prostu szok. Na ulicach, na tym targu i tak dalej. Eee, kolejna sprawa, że ulubioną zabawką dzieciaków, że dzieciaki były wszędzie, ulubioną zabawką był pistolet, pistolet na kulki i karabiny. To samo dzisiaj. Nawet jeden do mnie strzelił, w nogę dostałem. Chciał mi dać strzelić, powiedział, że nie chce, że idę dalej. No to strzelił do mnie. No i poczytałem jeszcze w ogóle o tej wojnie sześciodniowej, która była, jak wtedy Izrael już zagarnął w ogóle całą Palestynę, czyli razem z, z górami Golan, z zachodnim brzegiem i ze strefą Gazy. No ale później, później wiecie, wróciło do, tak, do normy, tak jak miało. E, o masakrach, które tutaj były, o masakrze, która się była w tym właśnie meczecie, w którym byłem, e, gdzie jakiś gościu wtargnął i zabił tam dwadzieścia parę osób, sto pięćdziesiąt ranił.
Szok. No to miasto naprawdę, miasto, które nazywa się Przyjaźń, jest naprawdę miastem, które naprawdę między nimi straszne nienawiści. Ale jak to wszystko obserwuję tutaj z wewnątrz, to ja się wcale nie dziwię. Tutaj nie będzie nigdy pokoju. Nie ma szans. Nie ma takiej możliwości. Ani Izrael się nie podda, ani Palestyńczycy. Ciekawe, wszyscy co mnie widzą, trąbią, witają się. No ale nie dziwię się, no trochę dla nich wyglądam inaczej tutaj. No jeszcze dodatkowo jestem turystą. No i oni dobrze o tym wiedzą, że jestem turystą. Także pewnie niektórzy są zadowoleni, że mnie widzą, a inni zdziwieni. Pewnie wielu z was sobie wyobraża, że tu jest potężna bieda, ale no, no jest oczywiście też, ale naprawdę fury niektóre to takie tutaj jeżdżą w tym mieście, że jestem bardzo zaskoczony teraz, jaki Mercedes jeździ. Ale to nie jest, no przed chwilą tutaj jechało ciąg takich samochodów, nie wiem, czy ktoś wesele miał, czy coś, ale naprawdę mocne.
Chciałem kanapkę i polędwiczki i pan mnie trochę źle zrozumiał, ale kupiłem taką cheese, cheesillę z takimi kulkami serowymi. Przeogromna jest. No i polędwiczki. No i tak, moi kochani, koniec tego odcinka. Dziękuję bardzo, że go oglądaliście. Pamiętajcie, że będzie jeszcze jeden odcinek z Palestyny. Eee, I później lecę do Mongolii. Trasa do Mongolii będzie trwała czterdzieści cztery godziny. Chyba nigdy... No nie, dobra. Jak leciałem pierwszy raz do Tajlandii, to trwało to dłużej. Zdecydowanie. Ale czterdzieści cztery godziny to naprawdę grubo. Ciężko było <laughs> tam znaleźć normalne loty, żeby fajnie dolecieć. Nie dość, że jest bardzo drogi, to z tych najtańszych drogich wziąłem taki, który i tak jest w miarę i czterdzieści cztery godziny będzie trwało. Średnio to brzmi, ale nieważne. Mongolia będzie świetna. Już się nie mogę doczekać, bo jestem tam też umówiony już z kimś, że ktoś chce mi pokazać, jak piękny jest to kraj. To bardzo się cieszę. Pamiętajcie o tym, że ponad połowa z Was, co możecie zobaczyć tutaj, nie subskrybuje tego kanału. I nie wiem, czy mi robicie na złość, czy po prostu nie macie kont na YouTube, nie wiem. Jak możecie, zostawcie tego suba, bo lecę po milion w tym roku. Jest to mój cel na ten rok. Także możecie tylko, nie, jeszcze raz, tylko wy <laughs> możecie mi pomóc go zrealizować. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i dzięki, że jesteście na tym kanale. Pozdrawiam.